Czy Bitcoin zastąpi SWIFT? Czy kryptowaluty będą takim miejscem ucieczki, aby uniknąć kary? Wszystko ma związek z tym, co ostatnio się wydarzyło, czyli z odcięciem Rosji od systemu przesyłania informacji, jakby nie patrzeć, ale powiedzmy rozliczeń międzynarodowych SWIFT. No i nagle pojawiły się takie informacje, takie zdania, takie opinie, że okej, skoro ktoś został wykluczony z takiego scentralizowanego systemu, no to odpowiedzią będzie system zdecentralizowany. No i zobaczcie, co napisał tutaj na Twitterze kilkanaście godzin temu pan Pompliano. Napisał tak: Bitcoin jest zdecentralizowaną cyfrową walutą, która może być użyta przez kogokolwiek na świecie, aby przesłać tutaj jakąś wartość ekonomiczną. Od jednego do drugiego po prostu. I co jest najważniejsze, jest tutaj ostatnia część tego zdania, bez konieczności tutaj zgody, no powiedzmy osób trzecich, ale w domyśle chodzi tutaj o, o banki i o, o instytucje po prostu. No i oczywiście tam były komentarze niezbyt przychylne, które mówiły, no okej, to czyli w takim razie teraz promujesz gdyby ucieczkę od konsekwencji, które są słuszne za taki czyn, jakiego, jakiego dopuściła się Rosja. I generalnie takich opinii można było troszkę spotkać, czyli opinii, które mówiły, że odpowiedzią na, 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 na coś takiego e, będzie tutaj po prostu ucieczka do, do kryptowalut, czyli kryptowalut nikt nie jest w stanie jakoś kontrolować, nikt nie jest w stanie nam zabrać, przyblokować, nie jest nas w stanie wyrzucić z tego, z udziału tutaj w, w danej sieci. Oczywiście tutaj wszystko rozgrywało się o, o Bitcoina, bo widzieliście, że też pomoc była organizowana w Bitcoinie, w Ethereum, ale ja chciałbym się w tym filmiku skupić na opiniach ludzi, którzy twierdzą, że tutaj Bitcoin może pomóc. Niektóre są tak ekstremalne, które mówią, że Bitcoin może zastąpić ten SWIFT mimo wszystko, no bo ogólnie kryptowaluty są tutaj odpowiedzią na, na takie bolączki i problemy tutaj tych walut fiducjarnych. Odpowiedź jest bardzo prosta, natomiast uzasadnienie, myślę, tutaj oprzemy sobie o czystą matematykę i najprostsze dane techniczne. Najważniejsze pytanie, czego tak właściwie Rosja potrzebuje i co zostanie jej odebrane? Jak widzimy, no może przejdźmy do tego artykułu. Tutaj według Banku Centralnego Rosji dzienny obrót na rynku wymiany walutowej, która tam oczywiście wlicza w to tutaj rynek spot, derywaty, wszystkie elementy tego O T C, over the counter, no i wszystkie, wszystkie takie ruchy na, na scentralizowanych giełdach, czyli generalnie cały obrót pieniądza, który jest potrzebny dla, dla banku, to wynosi około pięćdziesiąt miliardów dolarów dziennie. Tutaj na tej stronie jest powiedziane, że jest to około czterdzieści, czterdzieści sześć miliardów. No oczywiście te dane, mówię, mogą się wahać kilka procent w tą czy w drugą stronę, to nie ma większego znaczenia, ale przyjmijmy, że jest to około pięćdziesiąt miliardów, między czterdzieści a pięćdziesiąt miliardów dziennie obrotu potrzebuje tutaj um, zrobić Bank Rosji, żeby to wszystko mogło funkcjonować. No i co tutaj czytamy? System SWIFT, system SWIFT operuje tutaj czterdziestoma dwoma milionami transakcji na dzień, czyli czterdzieści dwa miliony transakcji odbywają się na dzień w rozliczeniu tutaj tym systemem SWIFT. A Rosja bierze sobie z tego jak gdyby półtora, czyli ma udział półtora procent. No to policzmy sobie, weźmy sobie kalkulator, żeby, tak jak powiedziałem, matematyka nam przyszła tutaj z pomocą. czterdzieści dwa raz dwa, trzy, raz dwa, trzy, czterdzieści dwa miliony razy yy, półtora procenta, zero przecinek piętnaście. Daje nam to około sześćset trzydzieści transakcji na dzień. sześćset trzydzieści transakcji na dzień jest wykonywanych tutaj na potrzeby, na potrzeby Rosji, tak można to ogólnie powiedzieć. No i dobra, skoro sześćset trzydzieści tysięcy transakcji jest wykonywanych, zobaczmy sobie, jak Bitcoin tutaj wygląda w tym porównaniu. Jakie są możliwości transakcyjne na sekundę Bitcoina? Weźmy sobie pierwszą lepszą stronę, która nam to powie, bo oczywiście jest to jasne, jest to do, do sprawdzenia, ale chcę Wam tylko to wizualnie pokazać. Czyli Bitcoin może przerobić około siedmiu, a powiedzmy siedem, osiem transakcji średnio na sekundę, tak? No to policzmy, czy sam Bitcoin, oczywiście to my bierzemy teraz pod uwagę tylko, bo zaraz ktoś się znajdzie i powie, no ale słuchaj, ty bierzesz teraz pod uwagę tylko powiedzmy, że tak zwaną warstwę pierwszą, czyli ten oryginalny blockchain Bitcoina. To jest oczywiście bardzo upośledzone, bardzo, znaczy upośledzone, nikt by tak nie powiedział, że jest to oczywiście bardziej ograniczone. Są inne rozwiązania, są inne rozwiązania, ponieważ można to zrobić na rozwiązaniu warstwowym, czyli na przykład Lightning Network i dzięki temu możesz tam procesować, możesz przerobić miliony transakcji w sekundę i tak dalej. No ale jeżeli z takim argumentem ktoś z Was się spotka, no to um, możecie od razu brać poprawkę na taką osobę, bo ta osoba nie ma pojęcia, o czym mówi w ogóle, bo Lightning Network nie sprawdzi się w czymś takim, jest zbyt ograniczonym rozwiązaniem, zbyt niedopracowanym rozwiązaniem i rozwiązaniem, które ma samo w sobie tak wiele ograniczeń, które nie mają szans w ogóle brać udziału w takiej międzynarodowej, w tak dużej wymianie, wymianie takich środków i, i, i jakiejś wartości. Także Lightning Network odpada w ogóle, jak ktoś ma taki pomysł. Ja oczywiście chętnie posłuchałbym argumentów takiej osoby. Oczywiście wiem, że ta osoba nie będzie miała argumentów, ale chętnie, jednak mimo wszystko chętnie bym posłuchał, jak niektórzy byliby w stanie bronić tutaj rozwiązania Lightning Network. Czyli skupmy się na tym, że Bitcoin nie jest w stanie ogarnąć takiej ilości transakcji, ale żeby nie być gołosłownym, widzieliście sześćset trzydzieści transakcji e, potrzebuje Rosja, żeby normalnie funkcjonować. Oczywiście to się może zmieniać, bo w sytuacji bardziej ekstremalnej e, może być potrzeba większej ilości, ale skupmy się na tym, co mamy teraz. E, dwadzieścia cztery godziny, oczywiście robię bardzo uproszczone liczenie, ponieważ to nie jest tak, że tam dwadzieścia cztery godziny na dobę by to musiało działać. To bardziej jest w tych krótszych takich interwałach, typu na przykład większość tych transferów z tych sześciuset trzydziestu tysięcy będzie miała miejsce na przykład tam w konkretnych godzinach, czy na przykład w um, takich ramach czasowych typu, nie wiem, dziesięć godzin. Nie dwudziestu czterech, no ale policzmy nawet dla dwudziestu czterech, bo e, tak, dwadzieścia cztery godziny razy sześćdziesiąt minut razy sześćdziesiąt sekund daje nam to osiemdziesiąt sześć tysięcy czterysta, no i w tym czasie to są sekundy. Bitcoin jest w stanie zrobić siedem transakcji na sekundę. Daje nam to sześćset cztery, no powiedzmy sześćset pięć. Mimo wszystko matematyka jest tutaj, myślę, okrutna i niepodważalna, tak? Czyli nadal brakuje nam e, kilku procent, <laughs> aby być w stanie w ogóle ogarnąć tą ilość transakcji, czyli Bitcoin nie dałby rady takiemu zadaniu sprostać, tym bardziej weźmy pod uwagę jedno, że na tym blockchainie Bitcoina tylko i wyłącznie Rosja musiałaby tutaj operować, tylko i wyłącznie Rosja musiała robić jakieś transfery. Co jest kompletnie niemożliwe, bo inni ludzie też biorą w tym udział, więc um, gdybyśmy jeszcze uwzględnili, że miałoby się to rozegrać w kilka godzin, nie ma najmniejszej szansy na to, żeby Bitcoin był w stanie um, przerobić taką, taką ilość transakcji. Dobra, kolejna, kolejna ważna kwestia jest to, o czym już było mówione wcześniej, że Rosja potrzebuje około pięćdziesięciu miliardów dolarów wartości, która musi być przesłana. pięćdziesiąt miliardów um, wartości. Dobra, przejdźmy sobie tutaj na, na kapitalizację. Oczywiście moim zdaniem kapitalizacja jest jednym z najgłupszych wskaźników, bo nie, nie odzwierciedla tego stanu faktycznego, ale nawet jeśli mówię, wspieramy się matematyką, to trzymajmy się matematyki. Kapitalizacja bitcoina to ilość bitcoinów dostępnych w obiegu. To jest prawie dziewiętnaście milionów. Od tego wyjdziemy. Natomiast weźmy pod uwagę, że no nie wszystkie bitcoiny są dostępne, tak? Ponieważ z tego około miliona jest zamkniętych na portfelu pana Satoshiego.
Spora część jest gdzieś tam zgubiona, bo właściciele, nie wiem, umarli i te, te, te środki na zawsze tam będą zamknięte. Czyli tak de facto dostępnych z tej puli dziewiętnastu milionów jest może połowa, tak, tak, tak efektywnie, w sensie takim, nie no, troszeczkę więcej oczywiście. Ale teraz pytanie, jaki procent z tego Rosja byłaby w stanie sobie wziąć? Jaki procent Rosja byłaby w stanie zgarnąć dla siebie, żeby móc robić operacje? No bo tak jak powiedzieliśmy, Bitcoinem um, walczylibyśmy tutaj z tym całym systemem. Jak? Skoro kapitalizacja rubla tutaj na czternastym miejscu wynosi dwadzieścia, ponad dwadzieścia i pół miliona bitcoinów. No czyli mimo wszystko na ten moment, nawet gdybyśmy mieli dostępne wszystkie bitcoiny, które są do tej pory wykopane, no to nie, nie pokryjemy tutaj kapitalizacji. Więc mówię, kolejny argument, który pokazuje, że nie ma, nie ma, nie ma szans, żeby coś takiego miało miejsce. Jeszcze raz, pięćdziesiąt miliardów obrotu dziennie jest potrzebne, aby Rosja mogła funkcjonować. Oczy-, oczywiście to jest tylko Rosja, tak, bo mamy też inne kraje, które też obracają na tym rynku walutowym, ale na ten moment mówimy o, o możliwościach dla, dla Rosji. Dobra, Bitcoin i wolumen dzienny dwadzieścia cztery godziny. W dwadzieścia cztery godziny taki wolumen jest obracany na, na rynku ogólnie. Jest to dwadzieścia sześć miliardów. No to zobaczcie, to jest dwadzieścia sześć miliardów, a Rosja potrzebuje dwa razy tyle. Dobra, w takim razie wycena bitcoina musiała być dużo większa, żeby ten wolumen się mógł zwiększyć. No dobra, czyli musielibyśmy zrobić e, nowe A T H. To jest jedna sprawa. Druga sprawa, ten poziom, ten pułap cenowy musiałby się utrzymywać. Gdyby spadał um, poniżej tam jakiegoś progu, no to wtedy Rosja by nie była w stanie zachować tej ciągłości tych operacji, które, które musi. No dobra, tylko teraz weźmy pod uwagę inną, jeszcze ważniejszą kwestię. Wolumen dwadzieścia cztery godziny. Jak sobie klikniemy tutaj, czym jest ten wolumen pokazywany tutaj przez CoinMarketCap? Ten wolumen to jest zagregowany wolumen. Zobaczcie, to jest ten wolumen tutaj, pokazywany tutaj na, na górze tej strony, czyli ten wolumen to jest tak zwany zagregowany wolumen. On nie zawiera tylko i wyłącznie e, pary, powiedzmy, bitcoin i, i, i dolar. Zobaczcie sobie, tu jest taka notka napisana, czyli ten zagregowany wolumen, on zawiera wszystkie możliwe pary na wszystkich możliwych giełdach. Czyli mamy tam, tak jak tu jest przykładowo podane, Litecoin do Bitcoina, ale to może być oczywiście Ethereum do Bitcoina, to może być jakiś stablecoin do Bitcoina i to się wszystko sumuje, to jest zdublowane, to jest kilkukrotnie zwiększone. Dlaczego? Dlatego właśnie ten zagregowany wolumen jest tak duży. Ale jeżeli przejdziemy do takich bardziej surowych danych, zobaczymy takie, takie informacje. Jeżeli chodzi o sam Same U S D, czyli sam, sam dolar. M to jest milion, e, przepraszam, M to jest mega, no to mega to jest milion, G to jest giga, czyli giga to jest tysiąc razy milion, czyli miliard. M to milion, w tym przypadku przyjmijmy G to jest miliard. Zobaczcie sobie, jakie są, e, jakie są tutaj ilości transferu, w sensie obrotu bitcoinem na, na giełdach na dzień. To jest złączone na dzień. Miliard dwieście i tak dalej. No to jest powiedzmy około, no niech będzie dwa miliardy dziennie obrotu. To jest dużo za mało, aby można było cokolwiek z tym robić. dwudziestego czwartego wiemy, co się stało i z tego powodu ten wolumen skoczył dwukrotnie, tak? To jest oczywiście tylko w dolarach, no ale zobaczmy sobie w rublach, tak? No bo mówimy o Rosji. Jak wygląda to w rublach? No w rublach to wygląda e, dwadzieścia, to, to jest oczywiście w rublach podane, tak? dwadzieścia czterdzieści milionów rubli. Tu był potężny skok na dwieście tam sześćdziesiąt dziewięć milionów rubli. Ale pytanie, ile to jest dwieście sześćdziesiąt dziewięć milionów rubli? No to zobaczmy sobie, dwieście sześćdziesiąt milionów rubli, tu już pisałem. To jest raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, to jest dwa i pół milia, miliona, dwa i pół miliona dolarów. No to co? To, to też również nie wystarczy nam, żeby pokryć to, te wszystkie, wszystkie potrzeby. Tu możecie sobie jeszcze zobaczyć, jak wygląda ten, ten wolumen tradingowy samego bitcoina, w sensie w bitcoinie. No i oczywiście uzależniamy wszystko od ceny bitcoina. Jeżeli ta cena bitcoina by spadła, no to oczywiście wolumen będzie taki, jaki był, ale ta wartość tego będzie, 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 będzie inna kompletnie, nie? Czyli znowu nie, nie mamy systemu, który jest w jakikolwiek sposób ustabilizowany, czyli oparty o jakiegoś stablecoina, który ma swoją wartość i który może być przesyłany. Um, oczywiście warto jeszcze pamiętać, że te wszystkie rzeczy, ten, ten bitcoin, który jest dostępny na, na różnych giełdach, on również podlega tutaj, e, podlega Urzędowi Kontroli Aktywów Zagranicznych, po angielsku O F A C, tak? Czyli e, to jest Office of Foreign Assets Control. Polega to na tym, że jest to, ten O F A C jest oczywiście częścią Departamentu Skarbu Stanów Zjednoczonych, tak możemy to przeczytać. Ten O F A C ma po prostu autorytet na świecie taki, że może powiedzieć um, jakiemuś podmiotowi finansowemu w różnej części naszego globu, um, słuchaj, zablokuj proszę środki te i te, ponieważ one są, um, są to środki tam pochodzące na przykład z nielegalnych źródeł, z nielegalnych różnych praktyk, nie będę tego wymieniał, tego na terror i tak dalej, ale um, ten urząd ma po prostu ma autorytet. No i jak widzimy, Rosja to jest jedna strona, Zachód to jest druga strona. Jeżeli ten autorytet nakazałby scentralizowanym giełdom zablokować, no to musieliby zablokować tutaj trading na Bitcoinie. Nie wiem, na ile to info jest sprawdzone. Musiałbym jeszcze to zweryfikować dokładnie, ale załóżmy, że jest to prawda. No to tu czytamy, że mm, giełda krypto Binance nie zablokuje tutaj kont klientów w Rosji. No i jest odpowiedź, czy oni mogą to zagwarantować? No właśnie, na ten moment tego nie zrobią. No ale pytanie, co będzie jutro, co będzie za parę godzin nawet. Więc myślę, że to byłby jasny sygnał dla posiadaczy kont tutaj na terenie Rosji, żeby, myślę, te środki jednak ruszyć stamtąd, bo może być różnie, bo wszystko są to giełdy scentralizowane i w każdej chwili można kogoś wyłączyć z tej całej zabawy, tak jak już nam to um, nie zostało pokazywane, że można spokojnie kogoś wykluczyć, zablokować, zamrozić i pozbawić go tego, co, co posiada. Więc teraz tak wracając do, do tych rozważań. W tym momencie nie ma szans na to, aby kryptowaluty przejęły kontrolę nad, nad Swiftem. Tak? To musi być zbudowany inny system. Ewentualnie inny system mógłby zastąpić SWIFT, ale nie można myśleć, że jakakolwiek kryptowaluta jest w stanie zastąpić SWIFTa sama, sama w sobie po prostu. Jedyne, co może być zastępstwem tego SWIFTa, to może być inny system oparty o pewne rozwiązania tutaj blockchainowe albo bardziej idźmy w kierunku um, technologii D L T, czyli rozproszonego rejestru. Um, to jak najbardziej jest możliwe. Czy tak będzie? Zobaczymy. Natomiast y, warto na ten moment obserwować te kraje BRICS, czyli Brazylię, Indię, Rosję, Chiny i tutaj Afrykę, że warto patrzeć na to, co one teraz będą robić, bo jak wiemy, Rosja jest odcięta od SWIFTa, natomiast jest alternatywny system wymiany tutaj krajów BRICS, także też jestem ciekaw, jak Rosja tutaj odpowie na to, jak sobie poradzi, jak się zachowa i co nas czeka dalej. Um, niestety żyjemy w takich interesujących czasach, także to jest to bodajże chińskie przysłowie, które um, jest tak dosyć przewrotnie powiedziane. No niestety przyszło nam żyć w tych ciekawych czasach, natomiast też na naszych oczach rodzą się transfery systemowe, rodzi się po prostu zmiana, podmianka tego, tego systemu, który znamy. Jak widzimy, to zaczyna powoli wszystko upadać i będzie musiało być zastąpione czymś, czymś nowym. Sam SWIFT też jest już dosyć przestarzałym systemem i mm, oczywiście będą tam wchodziły różne nowe standardy, I S O na przykład dwieście dwadzieścia dwa, ale pytanie, czy, czy, czy jakoś to przetrwa w tej formie, którą znamy, czy właśnie będzie to początek takiego jednego domina, które um, sprawi, że kraje zaczną odchodzić od tego przestarzałego systemu SWIFT i zbudują jakieś nowe rozwiązanie, oparte właśnie być może o technologię D L T. Natomiast ja osobiście nie widzę takiej sytuacji, w której, w której kraje, banki centralne danych krajów oddają suwerenność swojej waluty, czyli oddają kontrolę nad swoją walutą gdzieś, tylko widzę tą sytuację, w której każdy bank centralny ma pełną władzę nad swoją polityką monetarną, jest w stanie emitować swoją, w tym momencie prawdopodobnie już cyfrową walutę i tą cyfrową walutę jest w stanie wymieniać w jakimś systemie wymiany, który powinien być lepszy, bardziej nowoczesny, doskonalszy od systemu SWIFT. Natomiast nie widzę sytuacji takiej, że mamy coś w pełni zdecentralizowane, w sensie, że ten system wymiany byłby w pełni zdecentralizowany, czyli na przykład z takiego systemu nie można by było takiej Rosji albo jakiegoś innego kraju, który by się tak podobnie zachował, usunąć. Ja nie mówię, że to nie będzie o, oparte o zdecentralizowane rozwiązanie, bo to jest inna sprawa. Sam system, taki jak tu widzimy, um, nigdy nie będzie w pełni zdecentralizowany, bo mamy grupę, w tym momencie grupę krajów, to można porównać do, wiecie, zabawy w kółeczko w podstawówce, tak? No mamy grupę dzieciaków, która się bawi i one tworzą to, to kółeczko. Jeżeli większość uzna, że jedna osoba z tego kółeczka ma wyjść, bo zachowuje się źle, przeklina, bije innych i tak dalej, no to są w stanie, są w stanie wyrzucić taką osobę z tego kółeczka. I dokładnie tak samo to będzie działać tutaj. Um, Nawet w tym nowym systemie, który jest rozwijany, prawdopodobnie może nawet będzie oparty o pewnego rodzaju standard złota, ale to jest, myślę, temat na, na inne rozważania. Na ten moment Was z tym zostawiam i pozdrawiam serdecznie. Trzymajcie się. Na razie.